Witam wszystkich serdecznie, z tej strony lololo90, a dziś szybciutki filmik informacyjny, bardzo szybciutki, ponieważ chciałbym wam ogłosić, że zamykam swój kanał i postanowiłem otworzyć nowy. Będzie się nazywał MIKMAQQWARRIORR, tak jak się nazywam na PlayStation 3, ale nie wiem jeszcze, czy będzie identyczny litera w literę, tak jak na PlayStation 3, ponieważ nie wiem, czy będzie on dostępny. Będę nagrywał z moim bardzo dobrym kumplem Grafenem, nazywa się GraffenGames. Będę z nim na pewno nagrywał Borderlands 2, MW3, MW2, Battlefield 3 też, no i Killzone 3 też. A Sniper Elite może im pożyczy. No. Borderlands powinien się ukazać już niedługo na moim kanale. No i mam jakieś jeszcze inne gry oprócz tych. Może wam je przedstawię. Tak. Skyrim, Gra o Tron, Far Cry 2, Red Dead Redemption, ta wersja pierwsza bez tych zombie, Red Dead Redemption Undead Nightmare, no z DLC oczywiście, wiadomo, Killzone 3, tylko że po francusku, Mortal Kombat i Star Wars Unleashed 2 i Star Wars Unleashed 1. No i to tyle. Żegnam was.